Tam pod lasem, pod borem, pod zielonym jaworem, piłam piwko z najmilszym, piłam piwko wieczorem. Piłam piwko z najmilszym, piłam piwko wieczorem. Nóżka nóżkę trącała, rączka rączkę ściskała, serce serce tuliło i tak całą noc było. Serce serce tuliło i tak całą noc było. Wyszła chmura zza lasu, piorun szczelił w dębinę. Dziewczę głośno krzyknęło, ratuj, Janku, bo zginę. Dziewczę głośno krzyknęło, ratuj, Janku, bo zginę. Oj, nie zginiesz, dzieweczko, oj, nie zginiesz, nieboże, jak ten deszczyk przestanie, sam cię do snu położę. Jak ten deszczyk przestanie, sam cię do snu położę. A deszcz pada i pada, aż do samego rana. Mamcia jej się pytała, gdzieś córeczko bywała. Mamcia jej się pytała, gdzieś córeczko bywała. Na zabawie ja byłam, tam muzyczka mi grała, chłopcy tango tańczyli, jam się przypatrywała. Chłopcy tango tańczyli, jam się przypatrywała. Będziesz jadła, nie będę, będziesz piła, nie będę, będziesz chłopców kochała, mamo Janka to będę. Będziesz chłopców kochała, mamo Janka to będę. Bo ten Janek Janeczek, on mi ukradł wianeczek, on mi ukradł i schował, on mnie w usta całował. On mi ukradł i schował, on mnie w usta całował.